Na dzisiejszym spotkaniu zrobimy animację. Animację na pewno poznaliście już w klasie piątej. Mieliśmy tam program Pivot Animator. Animacja tak naprawdę składa się z klatek. Im jest im więcej w danej jednostce czasu, tym bardziej będziemy mieli płynny ruch. My w programie GIMP będziemy tworzyli kolejne warstwy, które będą naszymi klatkami animacji. W podręczniku mamy animację ludzika, natomiast my wykonamy tu animację imienia. Zaczynamy od stworzenia nowego dokumentu. Plik, nowy. Ja tutaj wybiorę może małe H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia i będę chciał tutaj zanimować imię. Czyli pierwszą warstwę potraktuję, że to będzie moje tło. Natomiast na kolejnych warstwach będę starał się tworzyć kolejne klatki naszej animacji. Czyli zacznę tutaj od narzędzia tekst i wpisuję pierwszą literkę imienia. Po wpisaniu pierwszej literki imienia będę chciał zachować ten obraz, który tutaj teraz się znajduje, że to będzie klatka mojego filmu. Czyli pierwszą klatką będzie tło, drugą klatką będzie klatka, w której będę miał pierwszą literkę swojego imienia. Z górnego menu wybieram warstwa, nowa z widoku. Będziemy tworzyć kolejne klatki naszej animacji poprzez utworzenie kolejnej warstwy z widoku. Wracam do literki T, tylko muszę pamiętać, że na samej górze mam warstwę, która przykrywa mi to, co znajduje się pod spodem. Tą warstwę dajemy pięterko niżej. Wybieram znowu narzędzie tekst i wpisuję kolejną literę. Warstwa, nowa z widoku, żeby tą warstwę przesunąć o jedno w dół i następnie powtarzamy nasze czynności. Dostawiam trzecią literę, warstwa, nowa z widoku, ląduję pięterko niżej i powtarzam wszystkie czynności jeszcze raz.
No dobrze, mamy już całe imię, czyli wszystkie klatki naszego, powiedzmy, wstępnego filmu. Chcemy teraz to wyświetlić. Z górnego menu wybieramy teraz filtry, animacja, odtwarzanie. Filtry, animacja, odtwarzanie. Zobaczmy, jak to będzie teraz wyglądać. Pod spodem mamy możliwość ustawienia, czyli zwiększenia tempa naszej animacji oraz zmniejszenia tego tempa. Liczba klatek na sekundę. Tutaj ustawiamy najmniejszą ilość, czyli dziesięć klatek na sekundę. Czyli tutaj widzimy, że wszystkie te klatki, które tutaj mamy, one są odtwarzane. Tworząc animację, musimy pamiętać, że klatki, które nawet nie będą widoczne, one również będą brane do animacji. Czyli na samym końcu dobrze by było usunąć te warstwy, które posłużyły mi do stworzenia imienia. Ja tutaj usunę tą warstwę, którą miałem do edycji. Już nie będę jej potrzebować. Animacja ma za zadanie pokazać imię po każdej literze i później ma to imię jakby schować. Możemy powielić warstwę. Tutaj trzeba obserwować, jakie warstwy, co znajduje się po prostu na warstwach. Mamy już przygotowane nasze wszystkie warstwy. Z górnego menu wybieramy filtr, animacja, odtwarzanie. I zobaczmy teraz, jak będzie wyglądać ta nasza animacja. Może troszeczkę zwolnimy. Czyli zobaczcie, że zdublowałem te klatki, które tutaj były w odwrotnej kolejności. I teraz imię pojawia się po jednej literze, zostaje wyświetlone w całości i następnie chowamy również po jednej literce od końca. To jest najprostsza animacja, jaką możemy zrobić, wykorzystując tutaj tylko i wyłącznie warstwy, wypisując coś na warstwach. I zobaczmy teraz, jak zapisać tą naszą pracę. Zapisujemy naszą animację, wybieramy plik, następnie wyeksportuj jako.
Żeby animacja została zapisana, musi być zapisana z rozszerzeniem GIF. To rozszerzenie znajdziemy w tym miejscu. Po kliknięciu na wybór typu plików według rozszerzenia musimy znaleźć rozszerzenie GIF, czyli obraz GIF, rozszerzenia GIF. Na samej górze mamy już to rozszerzenie wpisane. Wystarczy wpisać nazwę naszej animacji i określić, gdzie chcemy zapisać. A tutaj wybiorę pulpit, imię GIF, klikamy na wyeksportuj. W kolejnym okienku widzimy eksport obrazu jako GIF i tutaj koniecznie musimy zaznaczyć jako animacja. Jeżeli tego nie zaznaczymy, będziemy mieć obraz zapisany, ale będzie zapisana tylko i wyłącznie jedna warstwa. O tym musimy tutaj koniecznie pamiętać. Ja tutaj zaznaczę opcję powtarzanie w nieskończoność, czyli zapętlimy tą naszą animację, żeby kółko była odtwarzana. Opóźnienie między klatkami zostawiam takie, jakie jest. Tutaj nic nie zmieniam. Klikam na wyeksportuj. Mamy efekt naszej pracy. Wyeksportowaliśmy naszą pracę jako GIF. Waszym zadaniem będzie utworzyć animację, która będzie zawierała wasze imię.